Okłamali cię. Systematycznie, okrutnie i celowo zbudowali niewidzialną klatkę wokół twojego umysłu i przekonali cię, byś ją pokochał. Najbardziej druzgocąca prawda, najtrudniejsza do przełknięcia pigułka, to nie to, że cię zostawiła. To tylko objaw. Prawda jest taka, że nie zostawiła cię za to, co zrobiłeś, ale za to, kim stałeś się, próbując ją zatrzymać. Nie porzuciła mężczyzny. Porzuciła cień. Uległe echo, które kiedyś było głosem gromu. A największa ironia, kosmiczny żart, który bogowie muszą uważać za przezabawny, polega na tym, że wszystko, czego cię nauczono, by ją odzyskać, kwiaty, błagania, wieczne deklaracje miłości, twoja żałosna dostępność dwadzieścia cztery siedem, to właśnie gwoździe do trumny jej szacunku i pociągu do ciebie. Nie próbujesz odzyskać kobiety. Podlewasz martwą roślinę własnymi łzami, czekając na cud, podczas gdy korzeń już zgnił. A oto statystyka, której nikt nie ma odwagi ci pokazać. W ponad dziewięćdziesięciu procentach rozstań inicjowanych przez kobiety podstawową przyczyną nie jest pojedyncze wydarzenie, ale powolna, stopniowa erozja szacunku. Postrzeganie słabości, które staje się biologicznym repelentem silniejszym niż jakakolwiek trucizna. Ona cię nie nienawidzi. Gorzej. Stała się obojętna na twoją siłę, ponieważ sam o niej zapomniałeś. Zamieniłeś swoją koronę na obrożę i teraz dziwisz się, dlaczego traktuje cię jak zwierzątko domowe, które straciło swój urok. To, co ci tu wyjawię, nie jest sztuczką uwodzenia. To zmartwychwstanie. To zastosowanie filozofii wykutej na polu bitwy i korytarzach rzymskiej władzy, stoicyzmu tak czystego i bezwzględnego, że został celowo złagodzony i oswojony na przestrzeni wieków, aby nie tworzyć zbyt niebezpiecznych mężczyzn. Witaj po zakazanej stronie starożytnej mądrości. Witaj w inwersji emocjonalnej. Pomyśl o ostatnim cesarzu filozofie Marku Aureliuszu. Nie pisał swoich medytacji w kawiarni przy sojowym latte. Pisał je w namiocie polowym, otoczony śmiercią, chorobą i zdradą, broniąc granic imperium. Jego stoicyzm nie polegał na biernej akceptacji, ale na kuciu wewnętrznej fortecy tak niezdobytej, że chaos świata zewnętrznego stawał się nieistotny. A teraz wyobraź sobie, że bierzesz fundamentalną zasadę tej fortecy, najwyższą obojętność na zewnętrzne rezultaty i przenosi się na najbardziej chaotyczne pole bitwy ze wszystkich. Współczesny związek. Co się dzieje, gdy mężczyzna przestaje reagować i staje się samą rzeczywistością, na którą kobieta musi reagować? Co się dzieje, gdy jego emocjonalne centrum wychodzi z niej i wraca do jego własnej piersi, gdzie zawsze powinno być?
Następuje pęknięcie w jej rzeczywistości. Następuje inwersja emocjonalna. Ona, która dzierżyła całą władzę, kontrolując jego stan emocjonalny, nagle krzyczy w próżnię. Pociąga za sznurki i odkrywa, że nie są już do ciebie przywiązane. Są przecięte. I to w tej ogłuszającej ciszy, w tej obecności twojej reakcji zaczyna się jej panika. To nie jest panika oczywista, głośna. To ziarno wątpliwości, które dzisiaj sadzimy, a które będzie rosło podczas jej bezsennych nocy, zamieniając się w drzewo obsesji. Zostałeś uwarunkowany, by wierzyć, że miłość to negocjacje, balet wzajemnych ustępstw. Kłamstwo. Pierwotny pociąg, siła, która łączy i rozdziela body, nie jest logiczna, jest hierarchiczna. I w momencie, gdy zrzekłeś się swojego tronu, w momencie, gdy jej opinia o tobie stała się ważniejsza niż twoja własna opinia o sobie, wykastrowałeś się energetycznie. Stałeś się żabą w garnku z letnią wodą. Na początku było wygodne. Jej walidacja, czułość, bezpieczeństwo. Ustąpiłeś trochę tu, trochę tam. Przestałeś chodzić na siłownię, bo chciała obejrzeć film. Porzuciłeś hobby, bo uważała je za głupie. Wyciszyłeś mocną opinię, żeby nie tworzyć konfliktu. Każde małe ustępstwo było podniesieniem temperatury wody o jeden stopień. Niezauważalne. Aż pewnego dnia budzisz się ugotowany, wrzący w zupie przeciętności i urazu, a ona patrzy na garnek z obrzydzeniem, nie rozumiejąc, jak ta żywiołowa żaba, którą poznała, zamieniła się w tę bezkształtną, pozbawioną życia masę. I tedy wyskakuje na świeże powietrze, zostawiając cię w tyle. Strategia, którą sprzedano ci jako bycie dobrym chłopakiem, była w rzeczywistości powolnym samobójstwem twojej własnej męskości. Inwersja emocjonalna nie polega na wyskakiwaniu z garnka. Polega na tym, by nagle stać się samym ogniem pod nim. Ogniem, którego ona nie może kontrolować, ani ugasić.
Zacznijmy demolkę. Pierwsze kłamstwo, które musi upaść, to pomysł, że potrzebujesz zamknięcia. Zamknięcie to terapeutyczny wynalazek dla słabych. Wymówka, by szukać ostatniej dawki walidacji od osoby, która cię odrzuciła. Chcesz, żeby ci wyjaśniła w szczegółach, jak zawiodłeś, żebyś mógł obiecać zmianę, żebyś mógł się jeszcze raz upokorzyć. Nie potrzebujesz zamknięcia. Potrzebujesz początku. Początku tak gwałtownego i absolutnego, że przeszłość staje się popiołem. I ten początek ma swoją nazwę. Absolutna cisza. I nie mówię o nie będę pisał przez trzy dni, żeby zobaczyć, czy za mną tęskni. To dziecinna gra, przejrzysta taktyka zdesperowanego człowieka próbującego zmanipulować reakcję. Absolutna cisza to akt duchowej wojny. To czarna dziura. Znikasz. Nie tylko przestajesz dzwonić i pisać. Usuwasz ją ze swojej świadomości. Blokujesz ją nie ze złości, ale dla higieny. Amputujesz martwą kończynę, która grozi zakażeniem reszty ciała. Usuwasz ją z mediów społecznościowych nie po to, by zastanawiała się, co robisz, ale po to, byś ty przestał się torturować, patrząc na jej życie, które, uwierz mi, będzie toczyć się dalej bez ciebie. Przynajmniej na razie.
Ta cisza jest twoją pierwszą deklaracją siły. To ty mówisz, nie do niej, ale do wszechświata i do samego siebie. Mój spokój jest ważniejszy niż twoja obecność. Moja przyszłość jest cenniejsza niż nasza przeszłość. A co to robi w jej mózgu? Tworzy przerwany wzorzec. Jest neurologicznie zaprogramowana, by oczekiwać twojego błagania. Jej mózg już przewidział scenariusz. Zadzwoni, będzie płakał, napisze długą wiadomość, pojawi się pod moimi drzwiami. Gdy nic z tego się nie dzieje, jej mózg wchodzi w stan alarmu. To jak chodzenie po ciemnym pokoju i oczekiwanie na stopień, którego nie ma. Jest wstrząs, dezorientacja. Narracja, którą zbudowała w swojej głowie, by usprawiedliwić rozstanie, on nie żyje beze mnie, muszę być wolna, zaczyna pękać. Cisza jest młotem, który powoduje pierwsze pęknięcie. Może się do tego nie przyzna. Może nawet powie przyjaciółkom, że czuje ulgę. Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane. Dlaczego on o mnie nie walczy? Czyżbym nie była tego warta? I nagle jej postrzegana wartość, która była nadmuchana przez twoje zabiegi, zaczyna spadać, podczas gdy twoja, owiana tajemnicą i ciszą, zaczyna rosnąć. To najbardziej podstawowe prawo ekonomii zastosowane do emocji. Niedobór tworzy wartość, a ty, mój przyjacielu, wkrótce staniesz się najrzadszym zasobem w jej życiu. Ale cisza sama w sobie jest narzędziem pasywnym. Tworzy próżnię. Teraz musimy wypełnić tę próżnię nie sztuczkami, ale transformacją tak radykalną, że gdyby zobaczyła cię za sześć miesięcy, ledwo by cię poznała. I tu wchodzi drugi filar zakazanego stoicyzmu – budowa fortecy wyrachowanej obojętności. Słowo klucz to wyrachowana. To nie jest apatyczna obojętność człowieka w depresji. To skupiona obojętność człowieka z misją. Twoje życie od dzisiaj nie dotyczy już jej. Koniec. Twoje życie polega na stawaniu się najniebezpieczniejszą, najbardziej kompetentną i samowystarczalną wersją siebie, jaką możesz sobie wyobrazić. Weźmiesz w całą energię mentalną i emocjonalną, którą marnowałeś na analizowanie jej wiadomości, stalkowanie jej mediów społecznościowych, fantazjowanie o pojednaniu i przekierujesz tę rzekę energii w jeden punkt. Siebie.
To oznacza brutalność wobec samego siebie. Oznacza wstawanie o piątej rano, gdy twoje ciało krzyczy o więcej snu i pójście na siłownię nie po to, by mieć ciało zemsty, ale by wykuć żelazną dyscyplinę, której uczy ból fizyczny. Oznacza czytanie książek, które rzucają wyzwanie twojemu umysłowi, zamiast topienia smutków w serialach i pornografii. Oznacza pracę nad swoim projektem, swoim biznesem, swoją karierą, z furią człowieka, który nie ma nic do stracenia. Oznacza wychodzenie z przyjaciółmi, nie po to, by na nią narzekać, ale by się śmiać, by nawiązywać więzi, by przypomnieć sobie, kim byłeś, zanim stałeś się jej satelitą. Musisz zakochać się w procesie odbudowywania siebie. Każda kropla potu na siłowni, każda przeczytana strona, każda dodatkowa złotówka na koncie bankowym to cegła w twojej fortecy. A cementem, który łączy te cegły, jest twoja obojętność na to, co ona myśli lub robi. Wyszła z innym facetem? Obojętność. Opublikowała szczęśliwe zdjęcie z imprezy? Obojętność. Wysłała dwuznaczną wiadomość o drugiej w nocy? Obojętność.
Twoją odpowiedzią na wszystko, co pochodzi z jej świata, jest wewnętrzna cisza, niezachwiane skupienie na swojej misji. Czy rozumiesz tego przewrotny geniusa? Ty nie udajesz, że wszystko jest w porządku. Ty faktycznie dochodzisz do siebie, budujesz życie tak zajebiste, że jej powrót staje się, szczerze mówiąc, opcjonalny. I to dokładnie w tym momencie jej powrót staje się nieunikniony. Kobiety, zwłaszcza kobiety o wysokiej wartości, posiadają biologiczny radar na męską spójność. Czują, kiedy mężczyzna udaje, a kiedy jest ucieleśnieniem własnej woli. Dopóki będziesz robił swoje, by jej zaimponować, ona wyczuje zapach twojej potrzeby z kilometrów. Ale kiedy będziesz robił swoje, bo to jest twoja pieprzona misja na ziemi, bo jesteś architektem własnej rzeczywistości, ta energia staje się latarnią morską. Ona nie tylko widzi światło, ona czuje ciepło. Widzi przez plotki, przez wspólnych znajomych, przez przypadkowe spojrzenie na ulicy, że nie tylko przetrwałeś, ty prosperujesz, a to niszczy fundament jej decyzji. Jej narracja brzmiała: jestem dla niego za dobra, on mnie ograniczał. Twoja nowa rzeczywistość krzyczy: może nie byłam wystarczająco dobra dla tej wersji jego, która miała nadejść. To tworzy nieznośny dysonans poznawczy. Ludzki mózg nienawidzi żalu. A ty ze swoją cichą i nieubłaganą transformacją stajesz się największym, co by było gdyby w jej życiu. Co by było, gdybym została? Co by było, gdybym poczekała? Co by było, gdybym popełniła największy błąd w swoim życiu? To co by było gdyby, to trucizna, która będzie zżerać jej pewność siebie dzień po dniu. Jej nowy chłopiec, który prawdopodobnie jest miłym i bezpiecznym facetem, zaczyna wydawać się nudnym w porównaniu z tajemnicą i mocą, którą teraz emanujesz. On daje jej tego, czego myślała, że chce. Bezpieczeństwo, przewidywalność. Ale ty reprezentujesz to, czego potajemnie pragnie. Wyzwanie, siłę natury, której nie może kontrolować.
Bądźmy brutalnie szczerzy co do kobiecej psychologii, nie tej politycznie poprawnej wersji, ale ewolucyjnej prawdy, która działa pod powierzchnią. Pociąg nie jest wyborem, jest reakcją, a ona reaguje na siłę. Nie siłę fizyczną, ale siłę celu, siłę charakteru, siłę mężczyzny, który wie, dokąd zmierza i nie potrzebuje jej pozwolenia, by tam dotrzeć. Kiedy byłeś miłym i dostępnym chłopakiem, byłeś bezpieczną przystanią, wygodną, ale nie ekscytującą. Teraz stałeś się burzliwym oceanem, niebezpiecznym, nieprzewidywalnym, ale pełnym życia i mocy. A każdy statek, bez względu na to, jak bezpieczny jest w porcie, został stworzony do żeglugi. Zacznie odczuwać zew oceanu.
Proces, przez który przejdzie, jest niemal uniwersalny. Przewidywalna psychologiczna choreografia. Najpierw przychodzi ulga lub złość. Wreszcie wolna lub jak on śmie mnie ignorować. Opiera się na tej emocji, by zatwierdzić swoją decyzję. Pozwól jej na to. To cisza przed burzą. Potem przychodzi ciekawość. Oczekiwała twojego załamania. Zamiast tego słyszy, że dostałeś awansu, że zacząłeś trenować jiu-jitsu, że pojechałeś w podróż, którą zawsze planowaliście, a nigdy nie odbyliście. Ciekawość to pierwsze pęknięcie w jej zbroi. Zacznie uprawiać lekkie stalking, anonimowo przeglądać twoje profile, pytać od niechcenia wspólnego znajomego, jak on się ma. Sprawdza temperaturę wody. Twoja odpowiedź? Nic. Cisza. Skupienie na misji. To prowadzi ją do trzeciej fazy – niepokoju. Twój brak reakcji jest najgorszą możliwą reakcją dla jej ego. Oznacza, że się nie liczy, a dla kogoś, kto był centrum twojego wszechświata, to śmiertelny cios. Niepokój zamienia się w wątpliwość. Czy on już o mnie zapomniał? Czy znalazł kogoś innego? Zacznie porównywać się z wyimaginowanymi kobietami. Będzie analizować swoje wady, powody, dla których mogłeś pójść dalej. Inwersja emocjonalna jest prawie zakończona. Teraz robi sobie to, co ty kiedyś robiłeś sobie. Autoanalizuje się, kwestionuje, czuje się niepewnie. A potem nadchodzi faza końcowa. Działanie. Nie wytrzyma. Próżnia, którą stworzyłeś, stała się nie do zniesienia. Spróbuje nawiązać kontakt. I tu, mój przyjacielu, dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn wszystko psuje. Wyślę wiadomość. Nie będzie to kocham cię, popełniłam błąd. Będzie to coś małego, dwuznacznego. Test. Cześć, widziałem ten serial i przypomniałeś mi się. Albo spóźnione wszystkiego najlepszego. To przynęta. Daję ci małą furtkę, żebyś ty znów stał się potrzebującym i zdesperowanym mężczyzną z przeszłości. Chcę, żebyś odpowiedział natychmiast z entuzjazmem i powiedział: też za tobą tęskniłem. Jeśli to zrobisz, przegrałeś. Właśnie pokazałeś jej, że cały czas czekałeś na ławce rezerwowych, a władza natychmiast wraca w jej ręce.
Twoja odpowiedź na ten pierwszy kontakt musi być ucieleśnieniem twojej nowej stoickiej filozofii. Odpowiadasz, ale nie od razu. Czekasz godziny, może dzień. Twoja odpowiedź jest uprzejma, krótka i pozbawiona zainteresowania. Na wiadomość „Cześć, widziałem ten serial i przypomniałeś mi się”, nie odpowiadasz „Jaki serial? Ja też tęsknię”. Odpowiadasz „Fajnie, mam nadzieję, że wszystko w porządku. Pozdrawiam”. Koniec. Bez pytań. Bez haczyków do kontynuowania rozmowy. Jesteś uprzejmy, ale zamknięty. Jesteś ścianą z polerowanego marmuru. Może zobaczyć swoje odbicie, ale nie może wejść do środka. To ją doprowadzi do szału. Oczekiwała każdej reakcji, z wyjątkiem tej uprzejmej obojętności. Spróbuję ponownie. Może z większą intensywnością. Wow, jesteś taki inny, taki odległy.
Twoja odpowiedź? Skupiam się na kilku projektach. Trzymaj się. Komunikujesz poprzez podtekst potężną wiadomość. Moje życie jest interesujące i wymagające, a ty nie jesteś już priorytetem. Nie nienawidzę cię, po prostu już o tobie nie myślę. To w tym momencie jej kwestionowanie zamienia się w panikę, a panika w pościg. To ona zacznie wysyłać długie wiadomości, to ona zaproponuje kawę, żeby porozmawiać, to ona zacznie błagać. I kiedy dojdzie do tego punktu, z załzawionymi oczami, mówiąc, że popełniła największy błąd w swoim życiu, dotrzesz do końca podróży inwersji emocjonalnej. Ale tu leży ostateczny paradoks i piękno tej strategii. Kiedy tam dotrzesz, kiedy będziesz miał okazję ją odzyskać, błagającą u twoich stóp, możesz zdać sobie sprawę, że już jej nie chcesz, ponieważ nie zakochałeś się w niej na nowo. Zakochałeś się we własnym zmartwychwstaniu, w mężczyźnie, którym stałeś się w tym procesie. Zbudowałeś królestwo tak wspaniałe, że dawna królowa wydaje się zbyt mała na nowy tron. I to jest prawdziwe zwycięstwo. Nie chodzi o to, by ją odzyskać. Chodzi o osiągnięcie stanu, w którym twoje szczęście i twoja wartość nie zależą już od niej, ani od żadnej innej kobiety. Chodzi o to, by stać się źródłem, nagrodą, mężczyzną, o którego kobiety błagają nie dlatego, że gra w gierki, ale dlatego, że on jest grą. Jego życie to przygoda, której desperacko chcą być częścią. To nie jest toksyczne, to nie jest manipulacja, to ponowne odkrycie naturalnego porządku rzeczy, porządku, który współczesne społeczeństwo próbowało obalić, pozostawiając za sobą ślad słabych mężczyzn i nieszczęśliwych kobiet. Męska słabość nie służy nikomu, a już najmniej kobietom. One nie chcą sługi, pragną pana, nie pana, który ich uciska, ale pana samego siebie, pana własnej rzeczywistości, którego siła inspiruje je do bycia lepszymi.
Pomyśl o wielkich ludziach w historii. Napoleon, Cezar, Aleksander. Myślisz, że spędzali noce martwiąc się o nieodpowiedzianą wiadomość? Byli zajęci podbijaniem świata. Ich energia była skupiona na zewnątrz, na budowaniu imperiów. A kobiety? Kobiety były konsekwencją, naturalnym przyciąganiem do ogromu ich władzy i ambicji. Musisz przestać postrzegać swoje życie miłosne jako centrum wszechświata i zacząć widzieć je jako prowincję swojego imperium. Ważną prowincję, owszem, ale taką, która służy imperium, a nie odwrotnie. Twoje imperium to twoja misja, twój cel, twoje ciało, twój umysł, twoje finanse. Kiedy cesarz jest silny, imperium kwitnie i staje się atrakcyjne. Kiedy cesarz jest słaby i ma obsesję na punkcie jednej prowincji, całe imperium upada. Stoisz na rozdrożu. Jedna droga to ta, którą podążałeś, droga błagania, próżnej nadziei, autosabotażu przebranego za romans. To wygodna droga, wybrukowana wymówkami społeczeństwa. Walcz o miłość, mówią, pokaż jej, jak bardzo ci zależy. To droga, która prowadzi prosto nad przepaść pogardy i twojej własnej duchowej anihilacji.
Druga droga jest stroma, samotna i brutalna. To droga zakazanego stoika. Wymaga poświęcenia, bólu i bezlitosnej szczerości wobec samego siebie. Wymaga, byś zabił w sobie grzecznego chłopca, szczeniaczka, który macha ogonem na każdy okruch uwagi. Wymaga, byś stał się architektem samego siebie, byś budował swoją fortecę cegła po cegle, w ciszy, w ciemności, napędzany jedynie własną wolą mocy. Wybór należy do ciebie. Nie ma półśrodków, nie ma wersji light tej filozofii. Albo jesteś panem swojego emocjonalnego wszechświata, albo jesteś niewolnikiem jej wszechświata. Albo jesteś skałą, o którą rozbijają się fale jej niepewności, albo jesteś rozbitkiem tonącym w tych samych falach. To, co ci dałem, to nie mapa, to broń. I jak każda broń może być użyta do wyzwolenia lub zniszczenia. Ale w tym przypadku pierwszą rzeczą, którą musi zniszczyć, to są twoje własne iluzje, twoje słabości, wersja ciebie, którą udało jej się zostawić. Musisz spalić tę starą wersję na stosie pogrzebowym i odrodzić się z popiołów. Nie jak Feniks, by jej zaimponować, ale jak smok, siła natury, która nie potrzebuje niczyjego podziwu, by znać swoją własną moc. Więc zamknij ten tekst, usuń jej numer, zablokuj jej media społecznościowe, anuluj swoją subskrypcję litości. Twoje nowe życie zaczyna się teraz. Nie jutro, nie po tym, jak poczujesz się trochę lepiej. Teraz. Idź do lustra, spójrz sobie w oczy i złóż obietnicę. Nie jej, nie mnie, ale mężczyźnie, którym powinieneś być. Obietnicę, że już nigdy nie włożysz klucza do swojego szczęścia do kieszeni kogoś innego. Obietnicę, że staniesz się pieprzoną górą. Niezachwianą, suwerenną, wolną. A potem obserwuj ze szczytu swojej góry, jak ona rozpoczyna długą i żmudną wspinaczkę z powrotem do ciebie. A kiedy dotrze na szczyt, zdyszana i pełna żalu, decyzja o wpuszczeniu jej do swojego królestwa będzie należała wyłącznie do ciebie. I to, mój przyjacielu, jest prawdziwa władza.